Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj odwiedziłam sklep Sinsay w celu poszukiwania nowych rzeczy, nowości, żeby Wam coś fajnego pokazać. I zaczynamy, kochani, zapraszam serdecznie na film. Mamy bluzę szarą z napisem. Bluza tutaj widzę jeszcze jest ocieplana. Dla mnie tak wygląda na troszeczkę krótszą. Nie jest to jakaś długa bluza. Jeżeli chodzi o rozmiar, to L K, największy. I cena czterdzieści złotych. Ja Wam tutaj do pełnej, do pełnych złotówek, groszy będę zaokrąglać. I dalej, zobaczcie, taka fajna koszula. Powiem Wam, że bardzo masywna koszula. To nie jest takie coś cieniutkiego, to jest naprawdę masywna rzecz. Kolor szary, bardzo ładny, bardzo modny też w sezonie. Zobaczymy sobie cenę. Mamy osiemdziesiąt złotych za tą koszulę i tutaj jeszcze Wam powiem, jaki rozmiar z tego największy, czterdzieści dwa, czyli ten, co wzięłam do ręki, to jest największy rozmiar. Tutaj wiecie co, szukam, czy tutaj jest jakoś opisane to, ale nic nie, takiego nic nie napisali. Koszula bardzo fajna. E, przypuszczam, że można nawet sobie, wiecie, na coś nałożyć jako taką ala kurtkę. A dzisiaj znalazłam też ciekawe spodnie, e, czarne. Ciekawa, ciekawy fason z ładnym pasem u góry. Tutaj akurat co wyciągnę, to jakieś najmniejsze rozmiary, rozmiary, ale zobaczymy sobie, jaki jest największy z tych czarnych, czterdzieści cztery. Największy rozmiar, cena to siedemdziesiąt złotych. Kochani, na wstępie filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry, pozostawienie komentarza. Jeżeli macie czasu, to chociaż serduszko. I proszę również o udostępnienia moich filmów, będzie mi bardzo miło. A tutaj już oglądam sweterek beżowy. Powiem Wam, że jest bardzo miły w dotyku. Sweterek jest zapinany pod szyjkę, rozmiar największy to X L i kosztuje sześćdziesiąt złotych. Tak to wygląda, myślę, że dobrze widzicie. Kolor taki beżyk. I jeszcze Wam tutaj pokażę z tyłu. Z tyłu tutaj ma tylko takie jakby przeszycia na ramionach i reszta jest, reszta sweterka jest gładka. Bardzo fajny kolor też wchodzi, jeżeli chodzi o bluzy. Tutaj mamy taką bluzę sportową koloru ciemnoszarego. Największy rozmiar to jest dwa X L i tutaj jest pięćdziesiąt złotych za tą bluzę, ale też wydaje mi się ona dość krótka. Do tych dresów, do bluzy można założyć sobie buty. To wiecie co, ta osiemdziesiąt złotych, rozmiarówka standardowa jest od trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden. Widzę, oni tak mają większość bucików.
w takiej rozmiarówce. Do bluzy można również dobrać spodnie dresowe za czterdzieści złotych. No i tutaj pewnie też dwa iks el to największy rozmiar. Bardzo ładny jest ten ciemny szary. No i tu wisi jeszcze kożuszek, ten beżowy, jakbyście mieli ochotę. Kochani, tutaj zauważyłam bluzeczki, a tak naprawdę to są body. dwadzieścia sześć złotych kosztują, największy rozmiar iks el i one występują w kolorze szarym, białym i czarnym. Powiem Wam, że dopiero się zorientowałam, że to body, jak z drugiej strony podeszłam i tak spojrzałam, mówię, kurczę, bym Wam pokazała jako bluzeczka, a to są wszystko body. Tutaj mamy sweterki. No i dalej króluje jeszcze, no nie fason, tylko dalej królują paseczki, może tak, trzydzieści sześć złotych, czarno-białe, tutaj mamy niebiesko-białe i jeszcze biało-czarne. Także do wyboru to, co lubimy, sweterki już są takie troszkę cieniutkie. A tutaj pokażę Wam na manekinie, jak fajnie wyglądają te spodnie dresowe z tymi butami, właśnie z tą bluzą, taki komplet. Tutaj macie też spódnicę z koszulami, koszula ta szara, też połączenie bardzo fajne właśnie, jeżeli chodzi o łączenie styli. Tutaj mamy dwadzieścia sześć złotych za tą koszulkę, która była tam na manekinie pod tą szarą, pod tą szarą koszulą grubą. Też na manekinie wisiały te spodnie, także zobaczymy sobie te ceny. Powiem Wam, że bardzo fajnie to wygląda. I tutaj znowu pewnie jakiś mały rozmiar, trzydzieści cztery, ale przy okazji możecie sobie zobaczyć, że takie małe rozmiary są też w Sinsay trzydzieści dwa nawet. I tak się prezentują te spodnie. To są takie spodnie jeansowe, jak zauważyłyście, ta nogawka z tyłu jest tak jakby obcięta, nie ma takiego wykończenia standardowego. Tutaj największy rozmiar czterdzieści cztery i jeżeli chodzi o rozmiar, o cenę, to osiemdziesiąt złotych kosztuje. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć o tym dresie, że bardzo fajnie właśnie wyglądał z kurtką skórzaną, czyli to łączenie styli. Tutaj mamy już płaszcz szary. To jest taka delikatna jodełka. Tutaj patki, raczej to nie są kieszenie takie do prawdziwe, tylko atrapki. sto dwadzieścia złotych trzeba zapłacić za ten płaszcz i tutaj no tylko iks el ka największy, a płaszcz się prezentuje bardzo ładnie. I właśnie pokażę Wam jeszcze tą spódnicę, która na manekinie też była zestawiona z koszulą też w kolorze jeansu. Ta spódnica kosztuje w tej chwili siedemdziesiąt złotych. Powiem Wam, że bardzo podobne ostatnio też były na wyprzedaży w Sinsayu i czterdzieści dwa jest największy rozmiar z tego. Tutaj mamy jakieś nowe koszule z kieszonkami. Zobaczcie, zapinana na guziczki, taka ala Elegancka koszula. E, mamy z tyłu karczek, czterdzieści złotych. I jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to nawet tutaj dwa iks el. Kolor jest taki lekko zielony. I taki rzut Wam zrobię tutaj na to coś w sklepie. Powiem Wam, że mi się to wszystko bardzo podoba. I tak mówię, właśnie łączenie tych styli sportowy z takim, e, z jakimś eleganckim. Fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. E, zbliżymy się i Wam pokażę, a jeszcze tutaj wcześniej zatrzymałam się na sukience. Sukienka ma paseczek, też kolor taki zielony. Zobaczcie, że wchodzi troszkę tego koloru zielonego. Cena tej sukienki to sześćdziesiąt złotych. Taka, wiecie, ala elegancka. Zobaczcie, że tutaj też mamy oznaczenia produkt z gazetki. Tu Wam jeszcze pokazuję kolejny płaszcz. Tym razem kolor szary, sto czterdzieści złotych cena. No X L K, największy rozmiar. I tutaj on ma paseczek i to zapinanie ma takie ukryte, więc jak sobie o, założymy, zobaczcie, zapniemy to. Tutaj już nie widać nam żadnych guziczków, są tylko dwie kieszenie z przodu. Tutaj troszkę y, krótsza wersja, y, taki bardziej kurteczko, kurteczka niż płaszczyk, y, sto złotych. Kolor czarny, troszkę się ten materiał, nie wiem jak Wam to powiedzieć, dwa iks el, on się tak trochę mieni. Nie ma tam żadnej nitki srebrnej, ale tak się jakoś błyszczy w świetle. Kolejna kurteczka, taka flauszowa, tutaj tak wygląda rękaw, wiązanie, takie skośne kieszenie. Kolor też taki zielonkawy, zielonkawo-szary. I tutaj mamy dwa iks el największy i sto złotych za ten, za tą kurteczkę trzeba zapłacić. No i w Sinsayu kolejna nowość, cieńsza, taka cieńszy można powiedzieć, że to płaszczyk z wiązaniem, zapinany. Jeżeli chodzi o cenę, to sto złotych i dwa iks el to największy rozmiar. Tak się prezentuje z tyłu, prosty, tutaj już tylko jest po prostu to wytłoczenie materiału i nic więcej. I właśnie <laughs> tu mamy to body. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak ono wygląda. Zobaczcie, jeszcze tutaj sprawdzałam i wszystko to rzeczywiście to jest body. Także jak lubicie, to akurat jest dostępne. Z nowości jeszcze taka kurteczka, ona nie jest taka bardzo cienka, powiedziała taka średnia grubość, dziewięćdziesiąt złotych. I tutaj mamy dwa iks el. Z tego taki na dole mamy taką gumową wstawkę, prosta z tyłu.
Dobrze powiedziałam? Gumową wstawkę. Zobaczcie, jeszcze takie cieniutkie golfiki, różowy i widzę, że jeszcze jest niebieski z tego, takie cieńsze już, bardziej wiosenne, trzydzieści złotych i dwa iks el. Z tego to jest największy rozmiar, właśnie to jest ten niebieski. Kolejne spodnie, tym razem takie ala bojówki, kieszenie na udzie z jednej i drugiej strony, kolor czarny. I tutaj również malutki rozmiar, wzięłam siedemdziesiąt złotych, ale zobaczymy, jaki jest największy. Od trzydzieści dwa się pewnie zaczyna do czterdzieści cztery. Tak jak tutaj dzisiaj biorę wszystkie spodnie, to wszystkie do rozmiaru czterdzieści cztery. Tu Wam jeszcze pokażę sweterek, również nowość. Zobaczcie, również mamy paseczki, czyli cały czas trend się utrzymuje. Sweterek jest rozcinany na dole, biało-czarny, bardzo przyjemny, kosztuje pięćdziesiąt złotych. No i rozmiarki do iks el-ki od nawet dwa iks es. I tak, tutaj mi się też bardzo dużo rzeczy podoba. Na przykład pójdziemy sobie coś tutaj zobaczyć bliżej. Na razie Wam to zrobię taki look trochę z daleka, żebyście widzieli. Zobaczcie, tutaj mamy takie czarne spodnie. Ja ostatnio mierzyłam, kto ogląda mój film, zmierzymy z H i M. Bardzo podobne były spodnie, tylko tamte były jakieś przeogromne. Tu mamy cenę sześćdziesiąt złotych. Bardzo taki styl podobny. No to wydaje mi się być mniejsze. Może warto by było sobie przymierzyć. Tu widzę taki na przykład sweterek. To ten sweterek jest w kolorze białym i czarnym. I to jest też sweterek body. trzydzieści złotych. Znaczy tak naprawdę body, tylko sweterkowe. O, może tak. Koszulka różowa, znaczy bluzeczka, sweterek, taki bardziej sweterek, czterdzieści złotych. iks el ka największy rozmiar i on jest jeszcze w kolorze takim zielonym. Kolejna rzecz w takim właśnie kolorku. Tutaj mamy buty, ale te buty nie wiem, czy to coś ze starej kolekcji, bo powiem Wam, że tu wzięłam metkę i zobaczcie, sto dziesięć i przebite jest na sześćdziesiąt sześć złotych. Także nie wiem, czy coś tam zostało jeszcze i wystawili. Jeszcze specjalnie sprawdziłam tą drugą parę i to samo, także być może coś tam jest po prostu przecenione i tutaj wystawione, żeby to po prostu zeszło na wiosnę. Ta zielona koszula, co Wam pokazywałam, to jeszcze w kolorze białym jest i w kolorze różowym. Tutaj mamy kolejną sportową taką bluzę w kolorze szarym.
I tutaj ona kosztuje pięćdziesiąt złotych. No i dwa iks el, największy rozmiar z tego. I tu jeszcze ciekawe są te spodnie ze ściągaczem. One kosztują pięćdziesiąt złotych, bo sobie sprawdziłam. I tutaj takie fajne jeszcze buty, też one na manekinie były nawet do spódnicy bodajże, osiemdziesiąt złotych. Cena za te buty bardzo ciekawie wyglądają na żywo. I do tego na przykład taka koszulka. Koszulka też jest produktem z gazetki, dwadzieścia sześć złotych kosztuje. I tutaj mamy iks el, największy rozmiar. Kurteczka, taka ramoneska, jest w cenie stu złotych. I tutaj mamy, no niestety tylko rozmiar L. Ta kurteczka była właśnie też na manekinie, na tych dresach nałożona. Ja tutaj jeszcze sprawdzałam, gdzie co cenę, bo tak jedną ręką tu sobie jeszcze pięć dych. Dla pewności jest taka cena. I tutaj obok też bluza była za pięćdziesiąt złotych. I jeszcze znalazłam taki sweterek dzisiaj biały z takimi czarnymi tutaj wstaweczkami. Ten sweterek będzie w cenie pięćdziesięciu złotych. Gładki taki pod szyjkę, mięsisty. I największy rozmiar to jest L K. I jeszcze zobaczymy, co tutaj ciekawego mają na wieszaku. A jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, czyli taką spódnicę z rozcięciem, materiał prążek. I tutaj cenę mamy dwadzieścia złotych, także hitowa cena na koniec, iks el ka największy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj, do zobaczenia, cześć.